Dobrze, czerwony las.
Okej.
Ty jesteś Meg tutaj?
Ja mam Nika. No.
A, dobra, ty masz apteczkę swoją, dobra, luz. A najgorsze jest to, że ja mam jeszcze zadanie na uciekanie.
A powiem ci, że w sumie tylko jedną postacią gram jakoś. Miałem sobie kiedyś zmienić i potestować, ale jakoś tak no.
No ja...
Wyszło jak wyszło.
Wiesz co, ja wziąłem fęguszkę. Już tak jakoś leci z nią. Wcześniej grałem... Kogo? Tą podstawową.
Mhm.
Chyba kopnął na domku, bo się na żółto zaświecił, czy to tam pułapkę zastawił nasz ziomek.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, ale zbliża się... Na chwilę było słychać zbliżanie się. W zasadzie zastanawiam się, czy chłop ogarnia już tą postać, czy jeszcze nie.
Mhm. Pewnie nie. <clears throat> Miejmy nadzieję, że nie. O.
Ej, nie no, bo jak my to w to gramy, to on z 2 godziny temu ten mordulec...
<chuckles> Wyszedł.
No, to znaczy tak oficjalnie, bo wcześniej był na PTB, co nie?
Mhm. O, o. Słyszę. Mi się to nie podoba. <chuckles> Słyszę, ale nie widzę. Oj, zaraz się wydrę.
Spoko.
Ty, nie gadaj, że on stoi w miejscu.
Serio?
Ta, stoi w miejscu.
Ech, no i co z tego? Będę miał tytuł.
Ja sobie pokręcę generator tuż przy nim, jak coś, nie?
Ty, a gdzie on stoi, czy mniej więcej?
A, w takim jakby rogu mapy, w takim zakamarku. W sensie, że jest takie wcięcie w mapie. O nie, wstał! Stary wstał! Ale nie, nie bije. Chcę, żebym naprawiał gena, dobra. <laughs> A powiem ci, że się przestraszyłem. <laughs> I zepsułem gena. O. Jebnął mnie pięścią.
Spoko. I poleciał za tobą.
<laughs> Poka ekran. A, wy może chcecie grę pooglądać, racja. <laughs>
A, i właśnie o tym mówiłem. Dorwał mnie, walnął mną o ścianę. I zadał mi obrażenia w ten sposób.
No ty nie powiesz. Powiem ci, kręcenie...
I on może dzięki temu szybciej też... szybciej może też przeskakiwać dzięki tej abilitce przez okna.
Mhm. Kręcenie przy nim gena to był dobry pomysł.
Zastanawiam się, czemu on nade mną stoi.
<chuckles> Nie wiem. Nasi koledzy się boją. Dobra, koleżanka mi pomaga.
Okej.
I like potatoes. Siemano JB, cześć, cześć.
A nie, to jest przyjazny mordulec. A nie, jednak nie.
<laughs> Najgorsze ostatnie słowa po prostu.
<laughs>
O, to jest przyjazny mordulek. <chuckles>
Nie, bo długo mnie nosił, więc myślałem, że już mnie chce ściągnąć. Dobra, weź mnie tu ściągnij. Wcale nie kampi mi na ryju.
<chuckles> Speeda robił do mnie.
Hello!
Dobra, nice.
Zaczyna nam...
O, speeduje we mnie. <laughs>
Dobra. Widzę, że są też te, takie jak apteczki chyba na odrobaczenie się. Nie wiem, co się wydarzy, jeżeli...
Ale mnie goni skubany, powiem ci.
A, użyj...
Ale najlepiej mu nie idzie. O. <laughs> Ale i tak nie trafił.
Dobra.
No nie, no nie wieszaj mnie, ziomeczki jesteśmy.
Można się sprayem otagować i jest git.
Nie zaniósł mnie do tego? What? A może nie zauważył, że za nim jest ten.
Dobra. Ja się podleczę.
Dobra, ja sobie powiszę. <laughs>
A najlepsze jest to, że... A, dobra.
A, to ty tam się leczysz, dobra. A mnie koleżanka ściągnie.
Tak. No i niestety myk jest taki, że jak cię walnie właśnie o ścianę, a jesteś już ranny, to od razu cię podnosi.
Mhm.
Więc smuteczek.
Okej.
Bo już sobie dyndam.
O. <laughs> No dobra, dobra.
A akurat dzisiaj wypuściłem tego shorta.
Baw się dobrze.
Nie, nie boję się. Moim widzom podoba się. Oni lubią, jak ja sobie wiszę na haku.
<laughs>
Nie, nie boję się.
I tak lepsze niż życie w Polsce.
Ej, bez przesady.
<laughs>
Chociaż ja za rok będę mieszkał w Rzymie.
O. O! Fuck.
No serio?
<laughs> Sorry, Gremlin, jednak ci nie pomogę. <laughs> Powiszę sobie obok ciebie.
A tamci mają na mnie wyrąbane.
Nie wiem, nie wiem.
Coś czuję, że ona przyjdzie zobaczyć, jak odchodzę w siną dal.
No nie, tak blisko ściągnąłbym się już.
Dobra.
<laughs> Tak blisko, jednak tak daleko. Ale śmieszne to szarżowanie jego jest. O, leci tam do kogoś.
Zostaw mnie, proszę cię!
<laughs> O, poleciał gdzieś w ścianę. Leci nadal za tobą.
Wiem.
<laughs> No nie.
No ale kurde. Tak, właśnie go odpaliłem.
Zostaw Gremlina.
Właśnie miałem ci odpisać, bo widziałem. A tak jakoś, wiesz co, już montowałem sobie, montowałem i tak mówię, o, doktor się odpalił, to wpadnę.
To brzmi, jakbym haksy odpalił.
Ale już widzisz, już nie gram. <laughs>
<laughs>
No niestety. No i jeszcze mnie wyśmiała na czacie. Moja własna kobieta mnie wyśmiała.
O nie. Teraz mnie wszyscy wyśmieją, bo za mną leci.
No właśnie idę sobie popatrzeć. A to jest właśnie ten nowy mordulec jeszcze. Ech.
O! Skubany jak szarżuje.
A ty jeszcze mówisz, że sobie chłop awczy, tak?
No bo sobie awczył. Przez chwilę.
Mhm.
Okej. Jeszcze mi na czacie potrafi napisać i czego nie rozumiem, tak? Widzisz, jak szybko przeskakuje? Jak ten.
No.
Jak mu tam było ten... Oj, oj, oj!
O nie!
A ty nie kapnąłeś się wcześniej, że on miał abilitkę na blokadę okna?
Nie, wiesz co, ja nie ogarniam zbytnio tych abilitek, szczerze.
Znaczy nie abilitkę, tylko no, perka.
Wiszenie na haku jako alternatywa życia w Polsce. <chuckles>
<laughs> Wiszenie na haku simulator.
No.
Co to za mordulec? Boże, z Resident Evil. Ale to się nazywa Mózg Operacji. To jest ten, z którym ja miałem shorta ostatnio. A Aligator też rzucił odcinek na jego temat z jego wszystkimi animacjami poza Mori, a ja tylko Mori. Linki gdzieś będą w opisie.
Wiesz, Gremlin, ja tak naprawdę nie chciałem po prostu sam grać, więc wiesz, chciałem po prostu dołączyć do ciebie już. <chuckles>
<laughs> Dobra, chodź, opuszczamy mecz i lecimy do następnego.
No, więc wiesz.
Nie, no spoko, spoko. Ale ten...
Ja też czasami mówiłem Tomkowi, że posiedzę tylko godzinkę max, a potem siedziałem do czwartej grając w DBD, więc wiesz, tak bywa. <chuckles>
No, ja takiej możliwości nie mam, bo mam studio poza domem. Dobra.
Mhm. O, generator.
Złomowisko Auto Heaven. Dobra.
Ja sobie kręcę.
Ja też, ja robię przy górce.
Ja robię przy śmieciach.
Niedaleko szaka. Tak? To jest chyba szak. Tak mi się wydaje.
Ktoś musi czatu pilnować, no to prawda.
Jest na prawo od szaka.
O fuck!
Do, doktorek!
Nie.
A kto? Oczywiście, że doktorek. Doktor dorwał doktorka.
Ja już go nie chcę. <chuckles>
No, co? Nie miałeś dawno badania?
<laughs> Ostatnio to ja Tomkowi badałem co najwyżej na streamie.
Tak, będzie to w odcinku. Jeszcze go nie wypuściłem, ale już zmontowałem, jak mu badasz prostatę.
<laughs> To dobrze, to jest bardzo ważna część, której nie można było pominąć.
Dobra, goni mnie.
Dobra, ja sobie kręcę. <clears throat>
Ale raczej nie jest jakiś szczególnie ogarniający, bo już mu uciekłem.
No, mnie nawet nie zauważył, jedynie mnie tym.
Nie no, mnie gonił, ale...
Błyskawicą mnie trafiła.
Ojoj. Dobrze, mam technikę.
No to ciężko, dobra.
O, już... Powalił tak szybko? To chyba, że odciągnął od gema. Że mam jakiegoś gałgana w drużynie, który nawet nie patrzył się, co się dzieje.
Może ma bez dźwięku grę i wiesz, i tylko się na generator patrzył. O, cześć.
Czy on... Nie, nie facecampi.
Dobra, zaraz skończymy jednego.
Dobra. Ja pójdę go ściągnąć, także luz.
Dobra.
Skończony.
Ściągnąłem cię i radź sobie sam.
<chuckles> Ja robię gena przy domku. Jak coś.
Ja pomagam. A bo dobra, wleczę cię. No, chodź tu, ziomuś. Widzę, że chcesz mojej atencji.
O, ziomek.
On tam coś skopał i leci na środek.
No, mojego gena. <chuckles> Znowu mnie nie zauważył, dobra. Idę, kręcę dalej.
Dobra. My skończymy tego gema tutaj.
O fuck! Ciężki skill check się trafił, nie byłem gotowy.
No pewnie ma overcharge'a, jak to doktorzy.
Mhm. Ale nie idzie do mnie, okej.
Kopnął gema, nad którym właśnie chciałem pójść pracować.
O!
Porażonko. Dobra, dzień dobry, panie kolego. Uuu.
<chuckles> Bawcie się tam dobrze.
Ajajaj, ale zlamiłem. Po prostu chciałem go uderzyć paletą.
Ale nie wyszło.
Ty w ogóle... Co się teraz pojawia nad nim, jakby taki zasięg jak przy Wi-Fi.
Właśnie wygląda, jakby killer miał słaby internet. Czy coś takiego. Ale nie wiem, nie znam się na tych.
No właśnie to tak dziwnie wygląda. No dobra, no to co, skoro już wisimy, no to...
Kurde, odwrócony jakiś teraz.
Nie, nie boję się.
<chuckles>
Moim widzom podoba się. Oni lubią tak jak sobie tu wiszę. Nie, nie boję się. Ej, ale wiesz, można było mnie ściągnąć już, no.
Kończymy gena i lecę po ciebie.
Już leci po mnie random. Chyba.
Dobra.
To czy jak nie ty, to random. A, jednak big brain.
On idzie po nas, ale skończymy. Dobra, git.
No i git. No chłopie, będziesz się tak do mnie czołgał? Bo się zaraz sam ściągnę.
<laughs> O! Prądem mnie poraził.
No.
Dobra, widzę, ci pomógł.
I zostawił mnie. Gnój jeden.
Dobra, idę do ciebie.
Wracaj, frędzlu. Wracaj, frędzlu, i mnie już tu leczyć. Halo. No gdzie ty uciekasz?
Lecę!
No tu, dobra.
Za tobą jestem. O.
Jest daleko, tam kopnął, co wy siedzieliście przed chwilką.
We dwójkę się pobawimy.
A tu obok jest górki, tylko już trochę się zregresował, jak widzę.
Dobra, dobra. Oj. Dobra.
Tam jest brama w razie. O, bramy są bardzo, bardzo blisko siebie, powiem ci.
Chodź tutaj. Dobra, chodź tutaj, gdzie ten robimy. We trzech będzie idealnie szybciutko. No zawróć, zawróć! Za tobą jesteśmy. Przy tej górce.
A, tutaj, dobra. <laughs> O, widziałem go. Ale to był ten, wiesz.
Spoko, jest szansa, że on cię nie widział.
<laughs>
<laughs>
Jakaś na pewno. <laughs>
A, spoko, random nam przeprowadziła.
O! <laughs>
Elo!
Chyba jednak widział, powiem ci, wiesz? Możliwe.
Dobra, można wracać.
Mam takie wrażenie. A wiesz co, ja znalazłem drugiego gena. Tutaj niedaleko.
Spoko, on się tam w poszaku bawi.
Dobra.
A!
O, widzę, jak się tam ganiacie, dobra. Pilnuję tego gena skubany. A ja tutaj kręcę drugiego tuż obok i obserwuję was.
No i kręć.
Oho, ma tego skilla, że geny wybuchają.
Okej.
To mnie nie widział? Nie, dobra. Tym razem mam nadzieję, że na pewno.
Do mnie idzie.
To ja ściągnę koleżankę. Chodź, pomogę ci. No nie uciekaj, gościu. O, o.
Ale mnie odpuścił.
Dałem. Bo usłyszał nas, jak krzyczymy w wagonie.
Dobra, pójdę poszukać.
Dobra, kręcę dalej, póki mogę. Otrząśnij się z tego.
Ja jeszcze nie potrzebuję się otrząsać. W sensie nie mogę nawet.
Mhm.
Dobra, gdzieś tu może będzie gem. A, skrzynkę sobie zróbmy na początek.
No i przyszedł do mnie.
O, mamy tu jakiegoś ziomeczka. To go wymacam.
I poszedł.
Chodź na górkę, przyjacielu. Kompadre! Co mam? O.
Lata przy tamtym genie, który robiliśmy wtedy.
A, spoko. My jesteśmy na końcu mapy.
O, poszedł gdzieś dalej.
Grę nie mam nawet za bardzo w tym momencie butelki wody przy sobie, więc nie odbiorę. A, leci do nas, ale zdążę go wymacać.
Dobra, to ja tutaj będę, wiesz, kręcił, ile mogę. Podnosi się, chciałem podrapać, a tutaj, wiesz, skill check oczywiście, standardowo. <chuckles> Dobra, połowa.
Dobra. Już mu uciekłem. A uciekłem mu po prostu tak, że się zatrzymałem w miejscu. On tam wrócił do tamtego gema.
No, za mną chwilę pogonił.
Widzę, widzę.
I poszedł do drugiego ziomka. Dobra, fuck, rozwaliłem. No, to niedobrze.
Kopnął gema. I biegnie
Mhm.
do ciebie? Czy mi się wydaje?
No fuck.
Nie, za mną będzie biegł.
<laughs> Tym razem mu wyszło.
Mnie goni.
Jak ciebie goni, jak za mną jest.
A nie. A, dobra, okej, bo myślałem, że...
<laughs> No nie! Nie udało mi się przeskoczyć przez okno.
Ja się otrząsnę tylko.
No, luzik.
I mogę ci nawet pomóc.
O, taki hojny jesteś, mówisz?
Ale nie wiem, zastanowię się.
<laughs> No nie, kopię gena na moich oczach. Specjalnie mnie tak powiesił skubany.
Czekaj, bo on abilitkę chce odpalić, czy nie?
Poszedł do drugiego gena, na górce jest. I zszedł i biegnie w kierunku tym.
Wiem, bo mijam się właśnie z nim. <laughs>
<laughs> Okej.
Mój ci on!
<laughs> Twoje punkty mówisz. Dobra, ja sobie sam zużyję apteczkę. Bo chcę w końcu wiadomo co zrobić. Dobrze, że wziąłem lepszą apteczkę, która się dłużej zużywa. <laughs>
No, to tak, że tak powiem, przemyślane.
Inteligentnie. No. <laughs> Dobra, jestem cały.
No to wracaj tutaj do mnie, mam połowę gema. A, dobra, już mordulec wrócił.
A, jestem, jestem. Trójkę kręcimy.
To ty jesteś przy tamtym? Przy górce?
No. No, no, no. Mamy też połowę gena już, a w trójkę jesteśmy.
Spoko.
Wiesz, on się pląta tutaj w okolicy, ale chyba damy radę. O, wraca. 3/4 gena mieliśmy, fuck.
Dobra.
Lata w okolicy jakichś tych.
To weźcie na przykład gdzieś jeden z was niech odbiegnie w szaku, gdzieś tam coś spali.
Chyba wrócił. Dobra, ja naprawiam, on się gania z jakimś typem.
Ja też. Mhm. Typ przyprowadził go do mnie.
Nice. O, <laughs> ja mam już prawie końcówkę. Zregresował się przez to, że powalił typa. Ale już za chwilę, kurde, będę kończył. Chociaż zgaduję, że on, wiesz, szybko zdąży do mnie dobiec.
Spoko.
O nie, dobra, gania się z nim.
Puścił ciu, bo gania się ze mną. A nie, dobra, podniósł.
Dobra, dobra.
Powiesił go.
No i przyszedł do mnie.
Do ciebie?
No, wywalił mnie z gena.
On jest już tak, wiesz, powiedzmy na tyśnięcie, nie? Nie zobaczył, dobra.
Dobra, mnie będzie gonił.
Typie, zamiast chcieć mnie uleczyć, to może weź tego gena kręć, co?
Kręćcie tego gema, bo goni mnie.
Dobra, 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 dobra. Kręć, kręć, kręć.
Ja będę zaraz leżał. A, i to akurat jeszcze pod hakiem.
No nie no. Aha, ziomek poszedł szukać innej osoby do uleczenia. Zamiast kręcić gena.
<clears throat> Dobra.
Jezu, zepsułem jeszcze skill checka. Nawet dwa.
Dobra, Baś, nie ma problemu.
No i wraca tu, no. Gonik się będzie ze mną.
<clears throat> Jakby co to, wiecie, mi się życie kończy.
Dobra. Ja się gonię. O, fuck. No, powiem ci, że wiesz, ja biegam z nim, nie? O, więc średnio mogę cokolwiek.
A tamci mają mnie w dupie, widzę.
Zgaduję, że ta.
Jakbyś mnie podbiegł ściągnął, to ja mam adrenalinę, to ja przyjmę hita.
Dobra, dobra, puścił mnie. Lekse, lekse, lekse. Żyj, gremlinku, żyj. Nie mamy czasu na leżenie.
O, jestem już... Uff, ostatnie sekundy. Dobra, nie lecz mnie, bo ja mam adrenalinę.
A luzik, luzik. O, fuck. Dobra, to jest... Jest, mamy bramy.
Noed.
Lecę do tej z tobą.
Ale Noed jest.
Aha. O, okej.
Otwórz bramę na 9-9, szukamy totemu.
Dobra, dobra.
On poleciał w kierunku jednej z bram.
Dobra. Ta, w kierunku mojej, ale go
Dobra. Mam.
paletą oberwał.
Wytrzymajcie sekundę, bo dosłownie za chwilę mu zniszczę ten Gonoeda.
Luzik, luzik. Ja się mam dobrze.
3, 2, 1, bum!
Nice. Dobra, otrząsnę się na szybko. I Lexa otwierać bramy dalej.
Okej.
Na 9-9 czy na full już?
Full już, jesteśmy my cali, możemy mieć ich w dupie.
Dobra.
Tym bardziej on tu biegnie.
<laughs> Dobra. Otwarta.
No, leć.
Nice. Mamy to.
Uff, dobra.
Ale powiem ci, że ciężko było. Szczególnie wiesz, w sensie ciężko było tego gena zrobić, jak on latał od jednego do drugiego.
Wiesz co, bo trochę sobie zostawiliśmy takiego prawie że trigema.